Mam przyjemność zaprezentować projekt stanowiska przedstawiony przez Klub Prawa i Sprawiedliwości w sprawie sprzeciwu wobec paktu migracyjnego. Rada Unii Europejskiej w maju 2024 roku ostatecznie zatwierdziła rozporządzenie Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej z dnia 14 maja 2024 roku w sprawie zarządzania azylem i migracją oraz zmiany rozporządzeń oraz uchylenia rozporządzeń 604/2013. Zgodnie z przytoczonymi aktami organy unijne będą decydowały o tym, jakie wsparcie dla nielegalnych imigrantów jest wymagane od poszczególnych państw w ramach tzw. mechanizmu solidarnościowego, który zakłada m.in. relokację. Te przytoczone mechanizmy są znane opinii publicznej jako pakt migracyjny. Proponowane przepisy znacząco pogłębią kryzys migracyjny, zamiast zwiększyć skuteczność ochrony granic i powodować zahamowanie napływu nielegalnych imigrantów do Europy. Koronnym argumentem przemawiającym za szkodliwością tego rozwiązania jest fakt, że we wszystkich miastach zachodniej Europy, które masowo przyjmowały nielegalnych imigrantów, wzrosła przestępczość oraz spadło poczucie bezpieczeństwa ich mieszkańców. Mając na uwadze powyższe argumenty oraz przede wszystkim bezpieczeństwo mieszkańców miasta, Rada Miasta Białystok wzywa prezydenta miasta Białegostoku do podjęcia wszelkich działań dążących do zablokowania realizacji zamierzeń paktu migracyjnego, które w konsekwencji doprowadziłyby do relokowania nielegalnych imigrantów na terenie naszego miasta. Jest to identyczne stanowisko, które składaliśmy dwie sesje Rady temu, a nie zostało dopuszczone do porządku obrad, więc proszę Państwa o refleksję i mam nadzieję zmianę zdania. Dziękuję.
26 maja odbyła się sesja Rady Miasta Białegostoku. Radni spotkali się i dyskutowali w wielu różnych sprawach. O jednej nie podyskutowali, przełożyli, a w zasadzie odrzucili. Czego sprawa dotyczyła? No wiadomo, imigrantów. Przed wyborami ten temat jest jak gorący kartofel. Wyrzucamy, wyrzucamy, wyrzucamy. Tym razem stanowisko, które przygotowali radni PiS, zostało rozdane dla wszystkich radnych koalicji i radnych Trzeciej Drogi, a więc tej grupy, która wspiera prezydenta Tadeusza Truskolaskiego. Nie wszyscy go przeczytali. Czemu? <laughs> Bo jedna z radnych Platformy obleciała wszystkie stanowiska, wyjęła z rąk swoich kolegów i koleżanek uchwałę, a właściwie projekt uchwały przedstawiony przez PiS i podarła. Taki mamy zwyczaj parlamentarno-radny w naszym uśmiechniętym mieście Białystok.
Partnerzy portalu: Diadom Okna i Drzwi oraz MK Foam Koło, materace, łóżka, stelaże.
Rada Unii Europejskiej w maju 2024 roku zatwierdziła rozporządzenie Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europy 2024/1351 z dnia 14 maja 2024 roku w sprawie zarządzania azylem i migracją. Zgodnie z przytoczonymi aktami organy unijne będą decydowały o tym, jakie wsparcie dla nielegalnych imigrantów jest wymagane od poszczególnych państw w ramach tzw. mechanizmu solidarnościowego, który zakłada m.in. relokację.
Te przytoczone mechanizmy są znane opinii publicznej jako pakt migracyjny. Proponowane przepisy znacząco pogłębią kryzys migracyjny, zamiast zwiększać skuteczność ochrony granic i powodować zahamowanie napływu nielegalnych imigrantów do Europy. Koronnym argumentem przemawiającym za szkodliwością tego rozwiązania jest fakt, że we wszystkich miastach zachodniej Europy, które masowo przyjmowały nielegalnych imigrantów, wzrosła przestępczość oraz spadło poczucie bezpieczeństwa ich mieszkańców. Mając na uwadze powyższe argumenty oraz przede wszystkim mieszkańców Białegostoku, Rada Miasta Białystok wzywa prezydenta Białegostoku do podjęcia wszelkich działań dążących do zablokowania realizacji zamierzeń paktu migracyjnego, które w konsekwencji doprowadziłyby do relokowania nielegalnych imigrantów na terenie naszego miasta. To była treść tego właśnie stanowiska, które radni PiSu przedstawili. Radni PiSu, idąc trochę śladem swoich kolegów z Sejmiku, chcieli, aby Białystok sprzeciwił się przyjmowaniu migrantów. I nie było tutaj mowy o Centrum Integracji Cudzoziemców, o którym już wiadomo, że nie powstanie, bo województwo podlaskie nie podpisało umowy z Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i Administracji. Województwo podlaskie na pewno nie stworzy punktów w Suwałkach i w Łomży. Być może powstanie on w Białymstoku. Natomiast obawy przed przybyciem migrantów do Białegostoku, nielegalnych migrantów w ramach relokacji, czyli paktu migracyjnego, wcale nie są takie fantastyczne. Mówiliśmy o tym rok temu, kiedy nagrywałem materiał pod hotelem Mosir, a właściwie Bosir w Białymstoku przy ulicy Wołodyjowskiego. Wspomniałem wówczas, że wojewoda podlaski Jacek Brzozowski zadał pytanie dla samorządowców, gdzie w razie czego można byłoby przetrzymać nielegalnych imigrantów. No i usłyszał, że w różnych miejscach są różne lokalizacje. Białystok wskazał dwa punkty, jeden z akademików przy Politechnice Białostockiej oraz drugi punkt to był właśnie ten hotel Bosir. Potem okazało się, że Polska podpisała, a w zasadzie stała się stroną paktu migracyjnego i nie będzie musiała wprowadzać żadnych przepisów. Z początkiem roku 2026 te przepisy zaczną automatycznie działać. I nie jest prawdą to, co mówi Rafał Trzaskowski, że przyjęcie Ukraińców do Polski zwalnia nas. Nie ma ani jednej litery, ani jednego zapisu i nikt nie jest w stanie pokazać takiego punktu. Mamy tylko coś na gębę, co słyszał podobno Rafał Trzaskowski, o czym słyszał również Donald Tusk i on tego nie przyjmie. No cóż, nie wiem jak tym przyjmowaniem czy nie przyjmowaniem, ale jak póki co Niemcy, nie pytając nas, podrzucają nam nielegalnych imigrantów na granicę albo za granicę, czym się specjalnie nie kryją, pisze o tym niemiecka prasa, pisze Die Welt, mówią o tym niemieccy politycy, na przykład nowy kanclerz Niemiec. Wszyscy w zasadzie o tym mówią, poza polskim rządem, który oczy szeroko zamknął i robi tak. Nie widzę, nie widzę, to nic się nie dzieje. Takie są właśnie nasze działania, jeśli chodzi o kwestię paktu migracyjnego. No ale wróćmy do Białegostoku. Radni chcieli, aby prezydent Białegostoku, tak, ten sam, który oświetlał na zielono budynki ratusza i pałacu gościnnego, żeby migranci wiedzieli, gdzie trafić, żeby można ich było przyjąć, żeby się nimi zaopiekować. Otóż tenże sam prezydent byłby zobowiązany, żeby rozpocząć coś, jakieś procedury, działania, żeby mieszkańcy Białegostoku mogli czuć się bezpiecznie, a imigranci tu nie trafili. Tadeusz Truskolaski, dla którego bezpieczeństwo Białegostoku jest ważne, ale znacznie ważniejsza jest kariera jego syna. W związku z powyższym postanowił jak zwykle wykazać się nadgorliwością i w porozumieniu ze swoimi radnymi, z radnymi, z którymi tworzy koalicję rządzącą miastem, postanowił ten pakt odrzucić. I tak pani, jedna z radnych, ta najgorliwsza, biegała i wyjmowała rozdane wcześniej stanowiska, które roznosiła jedna z radnych PiSu, rozdając je kolegom i koleżankom, wszystkim obecnym radnym na sesji, i rwała je w pocie czoła. Radni Platformy Obywatelskiej, radni Trzeciej Drogi pracowicie odmawiali i mu tłumaczyli, że oni absolutnie nie chcą przyjąć tego paktu i ten pakt odrzucili. Co więcej, nie przyjęli go do porządku. Ostatecznie rozeszło się tym, że do głosowania nad tą sprawą nie doszło. Co się mogło wobec tego w tej sytuacji zdarzyć? No cóż, zdarzyło się to, co się zdarzyło. Radni schowali głowę w piasek, sprawy nie ma, migrantów nie ma, pakt migracyjny Polski nie dotyczy. Dlaczego? Bo tak mówi Rafał Trzaskowski, który kandyduje na prezydenta, oraz Donald Tusk, który jest premierem. No cóż, jeżeli Donald Tusk powie, że prawo ciążenia nie działa, a pi to nie jest 3,14, to nie znaczy, że nie jest. To znaczy, że on tak mówi. Na tą chwilę możecie Państwo obejrzeć nagrania, a stanowisko przeczytać i sami podjąć decyzję. Natomiast w naszym pięknym, uśmiechniętym Białymstoku mam wrażenie, jesteśmy coraz bliżej sytuacji, w której prezydent, a jego wola i kariera syna Tadeusza Truskolaskiego Krzysztofa będzie dużo mniej ważna niż bezpieczeństwo mieszkańców. A wtedy mieszkańcy mogą zatroszczyć się o to, żeby prezydent nie był i nie czuł się bezpieczny. Tak, nawiązuję do tego tematu, o którym mówiłem kilka dni temu, mianowicie do tematu referendum o odwołanie Tadeusza Truskolaskiego. Cierpliwie czekam na zakończenie procedury i zamieszania wyborczego. I kiedy tylko rozpocznie się normalny czas w polityce, czyli skończy się to całe zamieszanie związane z wyborami prezydenckimi, zamierzam rozpocząć na poważnie te działania. Ponieważ już sama akcja związana z odmawianiem rządzącej większości Radą Miasta, rządzącej większości, która rządzi w Radzie Miasta i prezydenta Truskolaskiego, żeby nie przyjmować tego paktu, skłania mnie do twierdzenia, że coś tu śmierdzi.
I może być tak, że tych imigrantów będziemy tu jednak mieli. I nie tak jak teraz, zamkniętych w Straży Granicznej na terenie ośrodka, tylko otwartych, chodzących, spacerujących, o których nie będziemy wiedzieli, kim są, bo nikt nam o tym nie powie. Przemysław Sarosiek. Dzień dobry Podlaskie.
Sponsorem programu jest firma Diadom. Okna i drzwi. www.diadom.pl.
Partnerem portalu jest sklep internetowy mkfoamsklep.com. Na hasło DDP24 masz 10% zniżki.